Cześć kochani, witam Was serdecznie z mojego ogródka. Mamy przepiękny dzień, świeci słońce, nie jest aż tak ciepło, jak myślałam, że będzie, ale postanowiłam już skorzystać z tego, że właśnie jest tak fajnie, usiąść na huśtawce i pokazać Wam dla mnie taki bardzo przyjemny filmik, czyli filmik z darami losu od Kamili. We vlogu, który jest już u mnie na kanale, podlinkuję Wam na dole, jeśli jeszcze nie widzieliście. Wziąłam tutaj telefon, żeby mieć przy sobie, ale telefon od Kamili nie dostałam. Aż tak dobrze to jeszcze z tymi dziewczynami moimi nie mam. Ale wracając do mojej myśli. Kamila przywiozła mi no sporo rzeczy, aż tylu rzeczy się nie spodziewałam. Ode mnie też dostała kilka takich upominków, także mam nadzieję, że coś się właśnie u niej fajnie sprawdzi. A ja już bez dłuższego gadania będę Wam wyciągała po kolei i pokazywała, co mi właśnie ciocia Kamila przywiozła. Kama oczywiście nagrywa bardzo nieregularnie, za co powinna dostać manto po tyłku, ale może jeśli będzie dużo kciuków pod tym filmikiem, zobaczy, że właśnie macie ochotę, żeby więcej nagrywała, bo jest naprawdę bardzo fajna, spokojna, ona mnie bardzo uspokaja. Ale w taki pozytywny sposób. Jest w niej coś takiego, że też mnie do niej ciągnie, także no nie wiem, co ta dziewczyna w sobie ma, ale jest fajna, także polecam Wam kanał Kamili, zostawiam Wam oczywiście link na dole, sprawdźcie też jeszcze vloga, jeśli nie widziałyście, jeśli może nie znacie i też od niedawna ze mną jesteście, bo też właśnie od jakiegoś czasu, oczywiście od jakiegoś czasu od filmiku, a jak Ewy bardzo dużo nowych subskrybentów mi przybyło, za co kochana Ci dziękuję i za co Wam dziękuję, bo naprawdę to przybyło mi takie grono dziewczyn głównie, które bardzo widzę, które są bardzo aktywne na kanale, które bardzo dużo lajkują, które bardzo dużo komentują, też coś do mnie w międzyczasie piszą, także naprawdę fajne dziewczyny od Ewy mi przybyły. Tutaj oczywiście Tofi głupawki dostaje, lata po tym ogródku, no ale dobra, już po tym przydługawym dwuminutowym wstępie pokażę Wam, co dostałam od Kamy. Dziwię się, że jeszcze nie zjadłam mleczno-orzechowej czekolady z Wedla. Postaram się już tak nie bujać, bo może kogoś irytować. Także czekolada, coś słodkiego. Tutaj taki płyn do kąpieli, guma balonowa z Ziai, ta seria Maziajka. Ja kiedyś miałam też o zapachu Coca-Cola. Bardzo lubię, ale myślę, że raczej zostawię dla Szymona i to dla mnie pachnie jak guma kulka, także jeśli kiedyś miałyście gumę kulki, to na pewno kojarzycie. Bardzo fajny zapach. One też nie przesuszają, nadają się dla dzieci, przynajmniej takie dzieci, które nie mają jakichś problemów ze skórą, u mnie się no fajnie sprawdzało. Produkt, którego Kamila się mnie pytała, czy mam ochotę, na którego pytała się, czy mam na niego ochotę, bo miała chyba kilka właśnie buteleczek. To jest oliwka pielęgnacyjna HIP i to jest taka oliwka, prawdziwa oliwka, która nie ma w składzie Parafiny. Tutaj widzę, że mam jakiś olejek z nasion, że to jest taka prawdziwa, prawdziwa, prawdziwa oliwka. Także na pewno ją znacie, jest dostępna stacjonarnie w Rossmannie, z tego co kojarzę, dziewczyny mówiły. Także super cieszę się, kiedy zdękuję olejek do... No mówiłam, że nie będę się bujała i tak się bujam, także no wybaczcie, musicie mi to no po prostu przymknąć oko. W każdym bądź razie bardzo pozytywne opinie miała ta oliwka, jeszcze jej nie miałam, także z miłą chęcią naprawdę sobie ją spróbuję. Produkt również, na który miałam ochotę, Bielenda Skin Clinic Professional, to jest właśnie olejek z, nie, to jest serum z olejkiem arganowym z Bielendy. Plus kwas hialuronowy, lekka formuła, głębokie nawilżenie plus wygładzenie, intensywna kuracja na noc. Ja akurat mam otwarte dwa produkty, takie mam olejek z Number 7 i olejek Marula, których używam właśnie na noc, także ten produkt sobie zostawię może dopiero gdzieś na lato lub na jesień, bo on ma tylko 3 miesiące na zużycie, także no nie będę go otwierała, bo za dużo by tego było, ale naprawdę też super, super się cieszę, bo jestem też bardzo ciekawa tej serii właśnie Mezo. Ja powiem wam, że jak tak przywieje, to tak szału nie ma, także dobrze sobie tą bluzę wzięłam. Dalej, akurat fajnie, że Kamila mi kupiła, bo miałam ochotę, czy miałam ochotę, musiałam sobie kupić jakiś krem na noc i tutaj mi podarowała krem właśnie z Balei. To tutaj pisze chyba skóra normalna i jakaś. Mówiła, że to jest dosyć fajny, naturalny skład, że ona go miała 50 ml, że fajnie mocno nawilża, także na pewno dam wam znać. No zawsze coś fajnie dostać z takiej firmy, do której nie ma się dostępu, a do Balei no tutaj, no to wiecie, no ciężko by było. Oraz taki bardzo fajny zestaw z marki Eveline, to jest właśnie 8 w 1 odżywka oraz olejek do skórek. Świetna rzecz, bo moje teraz paznokcie wyglądają, po prostu są w tak opłakanym stanie, że aż się proszę o jakiś manicure, o pedicure zresztą też. Także na pewno dzisiaj wieczorem będę działać i to jest odżywka właśnie ta 8 w 1 w nowej buteleczce takiej okrągłej oraz olejek do skórek i do paznokci. Także super, bo olejku do skórek takiego typowego nigdy nie miałam, zawsze tam coś sobie wcierałam oliwę czy coś takiego, ale taki zestaw super i to mi Kama kupiła, jak jeszcze była kilka miesięcy temu w Polsce. Oraz jeszcze jeden fajny produkt, który też swego czasu był dosyć taki popularny na YouTubie, na internetach tych naszych urodowych. Waniliowa kostka do ust 8 w 1. Nawilża, odżywia, wygładza, chroni, nadaje blask. Ja już to sobie oczywiście otwarłam. W sumie nie wiem dlaczego powiedziałam oczywiście, bo powiem wam, że mam produkty do ust. Ja nie przypadam tak bardzo za wanilią, ale dla mnie to pachnie i smakuje taki serek waniliowy, taki do naleśników, co się smarowało. Na pewno znacie tą kostkę, to jest takie, wszyscy mówią, polskie Balmi. Bardzo fajny design, bo to jest przeźroczyste i widać właśnie produkt, także taka bajerancka kosteczka. Bardzo fajnie nawilża usta, jest taka wazelinowata.
I powiem Wam, że jeśli chodzi o skład, to tutaj patrzę i nie widzę na przodzie żadnej parafiny ani niczego takiego. Skład jest dosyć długi, ale bez parafiny na górze, także super. Tutaj dostałam jeszcze dwa produkty, które jeszcze raz muszę zapytać się Kamili, albo po prostu to doczytać. Marka ASP Kitoko i to są produkty, które używamy przed szamponem. To jest taki produkt jeden mocno nawilżający właśnie włosy, baobabem, zieloną herbatą, tulipanem, jakimiś jeszcze innymi specyfikami oraz nadający objętości z Date, nie wiem co to jest, też jakiś tulipan, zielona herbata i tak dalej. Fajne opakowanie, na przykład myślałam, że to jest coś do włosów lub jakieś, czy do buzi, jakieś spryskiwacze, ale to mam tutaj tak odkręcane. Już Wam pokażę, czy do góry, a blondynka, do góry odkręcane. To ma taki trochę ziołowy, ten akurat ma taki trochę ziołowy zapach, troszeczkę jak kostka rosołowa gdzieś mi tutaj tak podciąga, ale przyjemny to jest zapach. Kamila to miała, mówiła, że takie ma mieszane uczucia do jednego z nich. Teraz już nie pamiętam do którego, bo mi się tak nagadały, że no mogę nie pamiętać pewnych szczegółów odnośnie jakiegoś innego kosmetysia. Ale jeśli sam używałeś jakichś tych produktów, to koniecznie mi napiszcie na dole w opisie, w komentarzach, co o nich sądzicie i jak się one u Was sprawdziły. Oraz dwie maseczki. Pierwsza maseczka to teraz pytałam się już jednej z Was na Instagramie, bo wiedziałam, że też ją ma, co to za maseczka, także pozwólcie, że szybko sprawdzę i Wam powiem. No bo pokazuję, dobrze byłoby, żebyście też widziały, co ja tutaj do Was mówię. Także ta maseczka to jest maseczka orzeźwiająca do skóry normalnej, która ma pobudzać i odżywiać z różowym grejpfrutem, bzem, olejkiem migdałowym, kiełki kukurydzy, masło shea, shea, jak to woli, pantenol, witamina E, także o taki opis widzę na bogato. Tej akurat maseczki jeszcze nie miałam, także na pewno chętnie spróbuję i dam Wam znać. Tutaj jeszcze jedna, która mi spadła. I tutaj jeszcze maseczka z Anatomicals. Nigdy z tej serii nic nie miałam. Czy miałam coś, kilka rzeczy z tej marki, średnio je wspominam, ale maseczkę chętnie wypróbuję. 15 ml, także to pewnie tak na dwa razy będzie, także superancko. I tutaj jeszcze taka reklamóweczka z mniejszymi, ale nie gorszymi rzeczami. To jest kilka rzeczy, które Kamila gdzieś tam miała, które się u niej nie sprawdziły, po prostu leżały i pomyślała, że mi odda. Także kochana, bardzo dobrze zrobiłaś, na pewno chętnie poużywam, a jeśli coś się u mnie nie sprawdzi, po prostu poślę dalej. Dwa przepiękne lakiery, a tego no muszę po prostu użyć jak najszybciej. Specify Volume Gloss w odcieniu 120 Urban Queen, czyli taki odcień cielisty, taupe z domieszką właśnie brązu i szarości. Kamila mówiła, że te lakiery się bardzo fajnie trzymają. Oraz Sally Hansen Smooth Perfect Color and Care. Tylko mówiła, że tutaj chyba trzeba około 3 warstw, żeby uzyskać jakieś fajne krycie. To jest odcień 06R, czyli taki bardzo jasny, błękitny, rozbielony właśnie baby, też z taką domieszką bym powiedziała Miętki, tak. Dalej dwie dosyć podobne do siebie pomadki. Pierwsza pomadka to jest pomadka, co mi Kama mówiła, że była kiedyś w Glossy Boxie. Helen E i to kojarzę, bo mam też taki pyłek z tego oraz z Yves Rocher odcień 106 i te kolory są do siebie bardzo zbliżone, to jest taki po prostu, tutaj wyglądają takie bardzo, bardzo ciemne, ale na ustach wyglądają taki przygryziony kolor ust, czyli taki ciemny, ciemny, brudny róż. Zacnie, na pewno spróbuję, dam znać. Do konturowania na mokro właśnie bronzer w musie z Bourjois, ta czekoladka. Bardzo ładnie pachnie, kolor dosyć ciemny, ale na pewno chętnie spróbuję. Przetestujemy na żywo i powiem Wam, jak się sprawdza. Ptaku, ja tu nagrywam. Dalej z Petzfy Wild Me Up, czyli taki puder do brwi oraz włosów utrwalający 010 Stylish. Nie przeczytam tego, bo to jest po niemiecku, także nie będę się marać. Na pewno w jakimś filmiku makijażowym użyję, bo mam na tyle dużo, bo takiej właśnie podostawałam nowości z kolorówki. Ptaku, że warto będzie poużywać. Puder z Synergen 04. Miałam kiedyś ten puder bardzo fajny, jednak szybko dotknął tęka, ale naprawdę za takie grosze świetny produkt dostępny w Rossmannie, także superancko. Tutaj mam odsypkę pudru chyba ryżowego z Paesa, miałam już bambusowy. Tak, także Kamil tutaj odsypała na próbę. Choć tutaj te włosy mi do ust mi ciągną. Mam nadzieję, że kochani to wybaczycie, że się tak odgarniam. Dalej tutaj mam niebieską maskarę z Elizabeth Arden. To jest ta seria ceramidowa. Myślę, że fajna opcja na wakacje, zwłaszcza na dolne rzęsy, jako taki akcent kolorystyczny. Bardzo chętnie sobie sprawdzę. Dalej dwie pomadki, dwa błyszczyki z Essence tej serii XXXXL Long Lasting. I pierwsza to jest numerek 1 Baby Dolls Favorite oraz Very Berry. Takie półtransparentne kolorki na co dzień również. Chętnie, chętnie poużywam, zwłaszcza jak się będą sprawdzały. To tutaj do swojej głupawki. No, <laughs> widzieliście? Będzie tak latał jeszcze. On tak czasem ma. Dobra, zignorujmy go. Kolejny produkt to jest produkt taki, który ma usta nawilżać, jednocześnie lekko je barwić, z Essence Glow Tinted Balsam. Tutaj kolor jest naprawdę przerażający, ale na ustach jest dużo bardziej delikatny. Jednak nadaje takiego lekkiego różowego koloru. Błyszczyk z Revlonu w takim koralowym odcieniu. Tutaj widzę, że w aparacie jest przekłamany, ale wam jeszcze może powiem, że to jest odcień 255 Kiss Me Coral.
Właśnie z marki Revlon. On ma tutaj w środku takie drobinki odbijające światło, ale tak na ustach już go próbowałam, to tych drobinek nie widać, po prostu tak ładnie się iskrzy. Dalej z Catrice Eyebrow Filler, czyli właśnie taka maskara do brwi, której ja teraz bardzo lubię. Mam taką maskarę z Rimmela i muszę wam zrobić koniecznie jej test na żywo, bo jest świetna. Zresztą używam ją od dłuższego czasu, mam ją prawie w każdym filmiku i bardzo lubię. Tej z Catrice jestem równie ciekawa, dla Kamy była po prostu za ciemna. Ja teraz osobiście też wolę trochę jaśniejsze kolory, ale choćby dla samego testu, dla samego filmiku chętnie dam wam znać, jak się u mnie będzie sprawdzała. I tutaj dostałam jeszcze konturówkę ze Sleeka w odcieniu chyba, w odcieniu Melba? Melba? Taki naprawdę bardzo jaśniutki kolor, który myślę, że będzie fajną bazą do jasnych pomadek, bo sama w sobie to myślę, że jest taka trochę barbiowa, ale będziemy kombinować i damy radę. Tutaj bardzo ciekawy produkt z Elfa, wypełniacz zmarszczek. Ja jestem ciekawa, jak on będzie się pod oczami sprawdzał. To jest taka silikonowa baza. Jeśli któraś z Was miała ten produkt, to koniecznie dajcie znać. Tutaj się go troszkę wyciska. Troszkę się go wyciska, niewielka ilość wystarczy do aplikacji. Ona nawet tak kryje zmarszczkę, wygładza. To jest bardzo, bardzo... Tofi, przestań! Tutaj sąsiedzi koszą, przyjeżdżają, zakupy, wszystko. A ja tutaj nagrywam i dadzą spokojnie człowiekowi nagrywać. No nie wiem, co to za sąsiedzi w ogóle, co to za okolica. W każdym razie taki produkt również do mnie przywędrował i teraz garść produktów do oczu. Pierwszy produkt to jest BM Beauty Mineral Bronzing, czyli bronzer mineralny. Powiem wam, że ja mówię do Kamili, że jestem trochę taka, zastanawiam się, jakbym miała go używać, ponieważ on do mnie przywędrował w takim naprawdę małym opakowaniu. I Kama mówiła, że po prostu należy go sobie wysypać gdzieś na wieczko i teraz w ten sposób aplikować. Także no nie wiem, ja z produktami mineralnymi takimi sypkimi nie mam doświadczenia, ale na pewno choćby dla samego testu, kolejny raz to powiem, spróbuję i dam wam znać, jak się sprawdza, a może jak raz będzie coś fajnego. Tutaj taki pojedynczy cień, to jest taki cień a la smoła, po prostu czarny cień, który gdzieś też Kama dostała w jakimś beauty boxie, glam boxie. Glossy boxie <laughs> i też właśnie z niego nie korzystała. On jest na tyle fajny, taki smolisty, czarny, że myślę, że fajnie będzie się nadawał do gruntowania kreski eyelinerem. Dalej taki ciemny, bakłażanowy odcień z Essence White Craft w odcieniu 03 Mystic Lilac.
To jest jakiś cień właśnie z limitowanki z Essence. Kama go chyba z Niemiec dostała od kuzynki, o ile dobrze myślę, bo go w Niemczech kupiła. Też spróbujemy, ja bardzo lubię fiolety. Trzy cienie z Mio, które powiem Wam, że naprawdę mnie bardzo zaskoczyły. Kama mówiła, że ma też do tych cieni sentyment, chyba niekoniecznie do tych, ale ogólnie do cieni z Mio, ponieważ nimi wykonywała sobie swój ślubny makijaż. Już Wam wszystko szybko powiem numerki 01 White, 07 Chocolate oraz 23 Groom. I to są naprawdę cienie, które mają taką kredową konsystencję, które są mega napigmentowane. Bardzo podoba mi się ten brąz, to jest taki brąz pośredni. Cień, którego można użyć do każdego makijażu dziennego, także jestem jego bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. I ostatnie, ale wcale nie gorsze i naprawdę widzicie, ile tego dostałam, bo filmik trwa prawie 20 minut. Przepiękne produkty marki Inglot. Cień, który już miałam na sobie na całej powiece w jednym z filmików i powiem Wam, że ja nigdy nie miałam nic z Inglota, bo mieszkając w Polsce jakoś, no tam, no po prostu nigdy tam nie zaglądałam, też mnie kosmetyki tak bardzo nie interesowały. I to jest taki odcień fantastyczny, już Wam powiem numerek 407, wykończenie perłowe i to jest taka, to jest dla mnie takie, nie wiem, czy to będzie widać w aparacie, bo też tutaj siedzę teraz na zewnątrz i trochę inaczej to wygląda niż w rzeczywistości, ale jest to cień właśnie taki łososiowy, z takim wykończeniem, którym się bardzo kojarzy z Nars Orgasm. Właśnie taki łososiowy z taką złotą nutką, złotą poświatą, przefantastyczny kolor. No oczywiście nie wiem, jak on tutaj teraz jest ubrany w aparacie, uwierzcie mi na słowo, że jest zacny. Oraz ostatnia rzecz z Inglota, którą jak zobaczyłam, to prawie zapiszczałam. I to jest pyłek właśnie Body Sparkles numer 71. I Kamila już dosyć długo, długo go ma, ale nie używa. Jak ja to zobaczyłam, mówię OMG, to jest typowy właśnie kameleon, także już nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła go użyć. No cień po prostu jest bajeczny, no użyty na mokro po prostu, no nie miałam jeszcze czegoś takiego, a bardzo lubię pyłki, to wam szybko zrobię może tak na zakończenie swatcha, żeby mi się tutaj to nie wysypało, bo bym chyba tu z tej strawy to skrobała. O, tutaj mam coś mam brudne palce, ale no on to jest typowy kameleon, taki żuczek, w każdym świetle wygląda inaczej, na powiece już po prostu no czuję, że będzie wyglądał obłędnie, numerek 71. Jeszcze raz powiem, gdyby ktoś nie dosłyszał. Także w ten sposób prezentują się wszystkie dary losu, które dostałam od Kamili. Bardzo Ci, kochana, jeszcze raz z tego miejsca dziękuję za te wszystkie cudowne, cudowne rzeczy. Bardzo jestem ciekawa właśnie o odżywki, oliwki z Hipa, przepraszam, tego zestawu do paznokci z Eveline.
Olejku oraz tych wszystkich kosmetyków, także mamy podobny gust, bo nawet nieraz właśnie żeśmy rozmawiały, Kamila mówiła, że ja coś pokazuję, ona na przykład dopiero to kupiła, albo na coś ma ochotę, a patrzę, a ja to właśnie gdzieś pokazuję w filmie, także nie musimy mówić sobie, co byśmy może zresztą chciały, czy na co miała ochotę, bo jeśli na sobie chcemy coś kupić, to <laughs> zawsze trafiamy i to są bardzo fajne rzeczy. Zresztą też z wcześniejszych jakichś takich właśnie podarunków, które od Kamy dostałam, to do tej pory na przykład coś jest w moich ulubieńcach, tak jak na przykład ten olejek N-Spa, który Wam pokazywałam i polecałam już kilka razy ten pod prysznic. Także ja już kończę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Link do Kamy na dole i proszę Was o zostawienie kciuków w górę, jeśli chcecie, żeby Kama więcej nagrywała. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.